No i właśnie, to jest to, o czym też wspominam często, to wyczucie momentu, kiedy wiemy już, mówimy sobie dość. <laughs> W sensie wiemy już, że to jest to, kiedy już możemy skończyć, nie musimy więcej malować, bo efekt nas zadowala. A kiedy będziemy i jesteśmy zadowoleni z efektu? No to już każdy na to pytanie musi sobie indywidualnie odpowiedzieć. Każdy artysta musi znaleźć ten moment, to wyczucie. Nie jest to takie łatwe, jakby się wydawało. Ja często zastanawiałem się, czy już, czy nie. I często zdarzało się tak, że przedobrzyłem. Na przykład malując coś za dużo, za dużo, za wiele, zamalowując coś, czego nie chciałem zamalować i uzyskiwałem efekt troszeczkę odwrotny od zamierzonego. Nauczyłem się tego na błędach. Ty się na moich błędach możesz uczyć, więc masz ten komfort, że nie musisz tego przechodzić na własnej skórze, krótko mówiąc. Więc i tak najważniejsza rada jest taka, że musisz sobie tutaj samemu wypracować, bo zawsze lepiej jest w pewnym momencie zatrzymać, powiedzieć sobie ok, nawet powiedzieć sobie więcej, ok, przyjdę jutro, zobaczę na świeżo, ze świeżą głową, może jeszcze coś tam dołożę, niż naćkać za dużo i potem korygować i poprawiać.